Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Livid, a to są kolejne multigrajki, czyli takie luźne pogrywanie z przyjaciółmi. I dzisiaj ze mną są dwa grajki. Grajek numer 1. Siema Bercik. I grajek numer 2. Nie było cię słychać, Hirek.
Tak. Było mnie w ogóle słychać?
<laughs> Nie. Okej, o, teraz słychać.
A teraz? <laughs> Ej, coś słabo mnie wyłapuje.
Spoko. No a drugim grajkiem jest Hirek, czy też Gluter.
Tego nic nie będzie.
Dobra, wziąłem Wellingtona. Wezmę lewą kolumnę, dobra? Zanim dojedzie na lotnisko.
Środek wtedy.
Pikuję od razu, nie? Tu chyba nie ma sensu łapać wysokości.
Nie, tu jak najszybciej i rzucasz, jak się uda.
O jeny, ich tutaj jest tyle, że... Jeny, jak ja mam się niby przebić przez to, żeby zrzucić bombę? Dobra, to może jednak prawą kolumnę wezmę? Tam jest ich jakby mniej. A ciul, spróbuję środkową. Już do mnie grzeją. O, ale dwa trafienia zrobiłem. Więc może uda mi się spuścić bombkę.
Party Spitfire.
Poszła. To będzie dobry zrzut. 7 jednostek zniszczonych. Nice. Uuu, i tą jedną bombką wyszedłem na prowadzenie. To co, spróbuję powtórzyć tą akcję w innej kolumnie. Ja próbuję jakby co lewą wziąć, dobra? To co jedzie na B.
Mhm. Ja przykryję teraz ten lotnisko.
Okej.
Rany, ten Focke-Wulf P36, jeny, ile tam tego lata.
Ale mnie ktoś zdenerwował.
Czemu? Co się stało?
Bo mnie odstrzelił skrzydła i ogon.
O kurde. Nie! Leci na mnie, nie wiem nawet co, jak chyba. Kurde, nie zauważyłem go. O, dobra, zrąbałem to. Dobra, to biorę myśliwiec i pora się ponaparzać.
Dobra, lecę punkt A przykryć, bo tam tylko jakiś nasz Japończyk jeden.
Okej. Ja bym spróbował przy C coś, bo C jest niczyje. Tylko nie wiem, czy chcę lądować, ja mam raczej miękkie te samoloty.
O.
Okej, już nas widzę Firefly wylądował. Więc nieźle.
Kurde, ukradł mi go asysta tylko. Dobra, nie lądowam, nie ląduję, żeby się naprawić.
Ej, biorę Hurricane'a. Oj, powinienem go dopaść. Aj, nie trafiłem go, fuck. Dobra, zniszczony. Poleciałem z jednym na czołówkę, ale on mnie zestrzelił, a ja jemu tylko dwa razy dwa trafienia zrobiłem. Słabo.
Uważaj, bo tutaj jak podchodzi do ciebie.
Widzę z tyłu coś jest, kropka.
O, asystę dostałem.
Dobra, idę ci pomóc już.
A, wygląda to całkiem nieźle. Powinniśmy raczej wygrać tą mapę.
Próbuj jakoś zawrócić, jak ci się uda. A, ale on odpuścił chyba.
Dobra, lecę tam w stronę Hirka.
Ła piątka będzie lądował na naszym lotnisku.
A jednak nie zdjął, no.
No może jednak nie będzie. No i zniszczyliśmy się nawzajem. Kurde.
Dobra, biorę z bombką samolot. Tam gdzie jeszcze coś jest do rzucenia. O, widzisz, tutaj leci ten D520, na który teraz są zniżki. Tam lata.
Nasz czy ich?
Ich.
A jest, no. Spróbuję go zestrzelić, jak ten.
Ja lecę na nasze lotnisko, może ktoś się też pofatygować, bo ten kurde to mnie zestrzelił.
Ja tam lecę do Hirka. Już jestem naprawdę blisko. Okej. Temu Spitfire'owi powinienem tak siąść, że już go nie odpuszczę raczej.
Myśmy się zestrzelili nawzajem.
A i zestrzelili mi go, no.
O.
Kurde, ja jeszcze na tej Aircobrze mam King Cobrze podstawową amunicję.
Zestrzelili mnie, no. Ani razu go nie trafiłem. What the hell. No nic, ta bitwa nie poszła mi najlepiej. No szkoda, bo dwie poprzednie były naprawdę niezłe.
Oj, nasz...
Po ile wy macie samolotów?
Uważajcie na C, bo tutaj się gorąco robi na C.
O, Rogal, jakie ty masz ten, malowanie na tym swoim samolocie. I panny na skrzydłach. Co ty masz za działo na tym?
37 mm.
Jak to grzeje? Ile tego masz? Dwa takie działka?
Jedno.
A... Dobra. No i zwycięstwo, a więc fajnie. Dobra, jeśli wam się podobało, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, a my się już z wami żegnamy. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No pożegnalibyście się.
No to na razie.
<laughs> Dobra, na razie.